Jesteśmy nad wiaduktem PKP Żerań. Tam jest jakaś fabryka. Ktoś tam spinninguje, widzę. Tam też są wędkarze jacyś. Wejdziemy sobie do góry zobaczyć. Ostatni raz tu byłem pół roku temu. Pójdziemy teraz na peron zobaczyć. Tam jest jakaś fabryka Żerań chyba. Warszawa Żerań. Tutaj to jak krzaków powycinali, to teraz tory tam widać. Ostatnio jak tu byłem, to wycinali tutaj drzewa niektóre. Zobaczymy, czy coś pojedzie. Skręcimy. Intercity, ale przypierdzielił. A tu następny z tej strony. Masakra. Dwa Intercity, ale grzały. Ale śmignęły jak Pershingi, kurde. Tutaj leci. Śmiga jaka maszyna. Ale przypierdzielił tak samo. Tu nie staje nawet. Koleje mazowieckie. I mamy Pendolino.
Ale słońce daje. Jeszcze w tą stronę nie. Tam jest jakiś zakład. O, tu jest samolot. Leci samolot. Perony na Warszawa Żerań. Peron. <clears throat> Zobaczymy, czy coś pojedzie, czy nie pojedzie. Tutaj jest już wyjazd z peronów Warszawy Żerań. Tam jakiś zakład jest. Ale ja nie wiem, co za zakład jest, ale tam też idą tory. Widzę na bocznicy. I one idą aż tam, ho, ho, ho. Tam się dopiero z tymi łączą. Tam jest przejazd do zakładu. Jakaś bocznica. Tutaj grzeje chyba Koleje Mazowieckie. Tak, Koleje Mazowieckie. Ale też tutaj widać stację nie miał, bo się nie zatrzymał. Pendolino. Pendolino leciało. Tutaj coś znowu leci. Koleje Mazowieckie. Koleje Mazowieckie.
28 grudnia jechałem do Lublina na kontrolę populacyjną żonki z Warszawy Wschodniej, ale to nic nie nagrałem, bo akurat z ledwością myśmy do pociągu zdążyli, pociąg już stał na peronie. To trzeba było tylko wejść i od razu był odjazd. To nic nie nagrałem. Tutaj leci kolejny składzik, ale to Intercity. Poszedł.
Ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Legionowo Piaski jedzie na tor pierwszy. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg szybkiej kolei miejskiej ze stacji Legionowo Piaski do stacji Warszawa Zachodnia przez stację Warszawa Gdańska.